JołSiemano, dzień dobry, witam Wiecznie Głodnego i zapraszam do kolejnego filmu z serii 2000 kalorii. A jeśli jeszcze nie wiesz, o co chodzi w tej serii, to odsyłam Cię do zapowiedzi, gdzie wszystko wyjaśniłem krok po kroku. Pokażę Wam dzisiaj prosty makaron italiano, włoskie parmigiano i będziemy w ogóle robić takie same dobre rzeczy, że nie możesz tego przegapić. Pokażę Wam dzisiaj prosty makaron z pesto, kilka warzyw takich można powiedzieć sezonowych w styczniu, które można dorwać i są w miarę spoko w smaku. Ale gwarantuję Wam, że połączenie, jakie zrobię, będzie Wam smakowało, zjecie wszystko z przyjemnością i będziecie czekać do następnego posiłku. Zapraszam do mojej kuchni. Tutaj możecie sobie rzucić okiem, co będziemy potrzebowali do dzisiejszego gotowania. Przypominam, że robimy dwa posiłki za jednym zamachem na 1200 kalorii. 160 g makaronu, dowolny makaron jaki tam macie. W moim przypadku są to kokardki i rurki wymieszane, bo tak lubię, bo tak akurat miałem. Kolejny bardzo ważny i ciekawy składnik, żeby też nadać smaku temu posiłkowi i żeby też oczywiście podbić sobie białko. Jest to taki bekon, boczek, nie wiem jak to dokładnie przetłumaczyć, wędzony, ale odchudzony o tłuszcz. Jak możecie zauważyć, nie ma tutaj żadnego tłuszczu, no taki malutki tłuszczyk, ale tutaj teoretycznie jest 3 gramy tłuszczu na 100 gramów produktu. No bardzo dobre to jest, nadaje bardzo fajnego smaku w daniu. Fajne mięsko, jak się to podsmaży, to aromat do sosu, pychota. Kolejny jest to ser. 10 gramów sera potrzebujemy, albo używamy parmezanu, w moim przypadku grana padano. Też ser podobny smakiem i zapachem do parmezanu, taki mocny, intensywny. Inny ser po prostu, który tu jest tutaj też bardzo ważny. Kolejnym składnikiem, tak jak mówiłem, pesto, 30 gramów pesto będziemy potrzebować, czyli około 3 małych łyżeczek. Rukola, taka niewielka cukinia nam w zupełności wystarczy. Kolendra, bazylia, połowa takiej niewielkiej cebuli i myślę, że dodam z 4-5 pieczarek, ponieważ są niewielkie. Zaczynamy gotowanie. Kiedy woda na makaron mi się gotuje, ja oczywiście, żeby nie marnować czasu, przejdę sobie do pokrojenia wszystkich warzyw. Cukinia, pieczarki, cebula, nie ma tego za wiele, ale w zupełności wystarczy, żeby posiłek był smaczny i naprawdę fajny do zjedzenia. Celowo obrałem cukinię tak jak obrałem. Zobaczycie, jak to później fajnie wygląda przy gotowaniu. Cukinię robię w taką średnią kostkę. Jeżeli macie dużą cukinię i te tutaj nasiona po prostu są duże, że tak powiem, i soczyste, to ja zawsze to wyciągam po prostu, żeby nie było za dużo wody w posiłku. Cukinia jest nieduża, także tego nie robię w tym przypadku. Cebulę obraną kroję akurat w drobną kostkę. Staramy się pokroić w jak najdrobniejszą kostkę. Pamiętajcie, że tą końcówkę zostawiamy, żeby po prostu trzymało się to jakoś w kupie. Nieważne jak kroicie, ważne, żeby otrzymać drobną kostkę.
Kolejno pieczarki. Pieczarki, tak jak powiedziałem, gruba kostka na 4 razy, maksymalnie 5 kawałków. Ciach. Takie grube pieczary, one sobie i tak trochę zejdą na ogniu. Pokażę Wam za chwilę fajny sposób, jak ja robię pieczarki, tak żeby zachować ten smak tych pieczarek, a nie żeby to wyszło takie bezsmakowe. Warzywa pokrojone, możemy zabierać się za smażenie. W pierwszej kolejności poleci boczek i kolejność nie jest przypadkowa, także zwróćcie na nią uwagę. Czas smażenia również nie jest przypadkowy, zwróćcie uwagę na kolor, po prostu żeby danie było oczywiście smaczne. Podsmażamy na większym niż średni ogień, nie na małym, to się ma nie udusić, to się ma po prostu nam podsmażyć, ma nabrać przede wszystkim koloru. Jeżeli widzimy, że kolor jest odpowiedni, nie jest to spalone, ściągamy z patelni. Boczek po 4 minutach wygląda właśnie tak, dam mu jeszcze kilka sekund, żeby jeszcze trochę nabrał koloru, ale oczywiście, żeby się nie przypalił. Może już nawet bez ognia. Proszę bardzo, tak to ma wyglądać. 4 szybkie minuty. 2 łyżki oleju rzepakowego. Na gorący tłuszcz, pieczarki i duży ogień. To się ma podsmażyć, to pieczarki mają się nam nie udusić, mają nabrać fajnego koloru. Właśnie o takie pieczarki mi chodziło. Jak mogliście wcześniej zauważyć, nie soliłem w ogóle pieczarek, dopiero teraz pod koniec szczypta soli. Teraz dopiero jest to moment, gdzie wlatuje cebula. Cebulę zostawiamy na około minutę dosłownie, żeby się tylko przeszkliła, żeby trochę się nam zabarwiła, puściła soku i to byłoby na tyle. Cebula podsmażona, pięknie mi już tutaj pachnie. Także czas na cukinię, boczek, bekon. I teraz tak naprawdę będziemy smażyć do momentu, aż zmięknie nam cukinia, ale gdzieś mniej więcej w połowie czasu dodam pesto. Jak już cukinia trochę nabrała temperatury, zmiękła, śmiało możemy dodać pesto. 3 łyżeczki pesto, jest to również tłuszcz, także zrobi to bardzo dobrze już w tym momencie dla naszego dania. Bardzo lubię to danie chyba ze względu na prostotę i smak, to po prostu jest niesamowicie dobre. Kolendra, wystarczy. Bazylia, u mnie jest niewiele, także dodam resztkę jaką mam. Pieprz. Dodam sobie jeszcze delikatnie troszkę soli. Wszystko dokładnie wymieszać. Średni ogień, podgrzewamy jeszcze około 4-5 minut maksymalnie, myślę.
Te pieczarki są po prostu niesamowite. Cukinia, picobello. Możemy dodawać resztę składników. Z resztą składników to dosyć mocno przesadzone, ponieważ danie już jest w 95% gotowe. Dwie takie porządne garści rukoli. Poczekam tylko, aż rukola delikatnie zmięknie, ale oczywiście dodaję również w tym momencie makaron, 160 g makaronu. Aż szkoda, że nie czujecie zapachu tego dania. No po prostu jest bajka, nie? Myślę, że jeszcze sobie rzucę jedną garść rukoli. Po prostu dla koloru. Nie zapominajcie, że zawsze pierwsze jak otwieracie swoje danie, nieważne czy jest to miska, czy jest to danie, które jecie w niedzielę, pierwsze co je, to jedzą oczy. Także ważne też, żeby nasze danie bardzo dobrze wyglądało. I proszę bardzo, et voilà, szybkie danie, zdrowe mamy gotowe. Pamiętajcie, że nie wiem, na jakim jesteście poziomie z gotowaniem, z dietą i tak dalej, ale mamy całą patelnię, która ma 1200 kalorii i pamiętajcie, że wcale nie musicie tego równo dzielić na dwa równe posiłeczki. Jeżeli potrzebujesz w południe zjeść więcej, zjedz więcej, a o 17 zjedz mniej. Tak jak po prostu potrzebujesz, jakie jest twoje zapotrzebowanie, żebyś 2 godziny nie chodził głodny. To danie jest z dań takich, że tak powiem, czyli po prostu zjadacie 2 godziny i jesteście głodni, a przynajmniej ja tak mam. Jest to bardzo niski indeks glikemiczny, mimo że jest tutaj trochę tłuszczu, ale zdrowego tłuszczu, także to danie można powiedzieć, że jest takie wietrzne. <laughs> Nie no, tak naprawdę zjadacie i jesteście za chwilę głodni. Mega wam je polecam, mimo że wczoraj był kurczak piri piri, który też jest bardzo, bardzo dobry, ale to danie jest również bardzo, bardzo dobre, które musi być po prostu w waszej diecie. Nieważne, czy jesteście na redukcji, czy na masie, czy po prostu jecie zdrowo i chcecie utrzymać swoją masę ciała taką, jaką macie, albo po prostu nie obchodzi was masa ciała, ale jecie zdrowo, to jedzcie makaron italiano po polsku z pesto. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zasubskrybuj, walnij w dzwoneczek, żeby być na bieżąco i pamiętaj, że już jutro kolejny film na 2000 kalorii. Pozdro!